Jeszcze kilka dni temu, gdy wbiłem kałaszka, prawie popłakałem się ze szczęścia. W tamtym momencie ja już wiedziałem. Ja wiedziałem, że nie wiem, maksymalnie miesiąc, ja już tego globala po prostu będę miał. Tak czułem. I wiecie, co się wydarzyło? Spadłem kurwa do golda. Tak więc ja jestem Reiva i zapraszam was do obejrzenia tego, jak to się właśnie stało.
Po co tam jest? Fire.
Standard.
Jeden dżungla, jeden firebox, jeden sok.
Da.
W konekcie. Connect, connect jeden. A co to dealujecie z tymi truskawkami?
A biorę trzydzieści dwa kilo dokładnie truskawek.
O Sarajewo! Co ty będziesz z tymi
<laughs>
Po co?
truskawkami robiła? Bar truskawkowy otwierała?
Ale nie, to mamie nie.
Jadła <laughs> na wieczór.
Za truskawkowy.
Wiktoria będzie robiła po prostu ze swoje stanowisko w Żabce, kurwa, na truskawki będzie sprzedawała
No.
Będę handlować w międzyczasie.
na lewo.
<laughs>
<laughs> To by nie było głupie, Wiktoria.
Pod Krakowem za,
Jest pod schodami.
Czysty biznes.
zadychę za kilo są.
Chcecie flesza z autu?
Co? Co?
Poszedł flash.
W konekcie maloła. W konekcie maloła. Spalili mi y, zakręt.
Daj mi Szymek pakę.
Zróbcie tam halo.
Na tikecie.
To idę B. Dawaj szybko.
Okno śpi.
Lecimy.
Konekta słyszę.
Pięknie.
Jeden był short dawno.
Dobra.
Short.
Short, short.
Plantuję.
A ja będę ich bejtował, Łukasza, ty strzelaj.
Kurde, sorki.
Ej!
Ja sobie wyczekam, kurde, under znowu najwyżej. Ja nie dupię, dziewięćdziesiąt cztery w, y, w konekcie. Jak ja to zwaściłem. Ja idę odwalić tego chopa z konekta.
Nie dość, że stoi pewnie z awką jak pizda.
Uważaj, Łukasz.
Oj.
To jest chyba one way do lewej.
No. Zajebiście, konek. Znaczy od A chyba.
Kurde, nie widzę nic.
Nie.
Nie, to jest jakiś żart.
Tetris.
Fire, firebox, no.
Fajery.
I Tetris minus osiemdziesiąt.
Dupcony. Co to za odpały grają?
Pod drewnem. Albo drewno.
Connect, connect podchodzi. Ja nie dupcę, patrzyłem se na caps locka.
Koło fireboxa minus czterdzieści.
Shorta podszedł.
Na shifcie, na shifcie.
Pod schodami dwóch też.
To co?
Konekta uwaga.
Czekaj, czekaj, ja idę do under. Ja nie dupcę, komando zjebany.
Nie pakę, Łukasz?
Kurwa, trzech midem leci.
Dobra, to wchodzimy A może, co?
Tak, tak, tak.
Uwaga, flash.
Konekta uważajcie od razu.
Tak, C T.
Dobra, kładę i cofam się rampę.
Kurwa.
Short i konektor.
Konek dwóch, dwóch konekt, a idzie.
No i teraz mamy znowu serwery z Warszawy.
No i to przez to mi nie siada dzisiaj.
Rampa.
Rampa, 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 no.
Dużo tego?
Dżungla, uwaga.
Ej, no bez ja, że tak chłop City mi kurde z Glocka.
O właśnie.
Ale jak gościu City tak z Glocka do tego konekta bił?
Nie piło się.
Pierdolę, jak oni farta mają. Loła ma. Nie, szesnaście dostał.
Kurwa mać, pojebie mnie! Kurwa, dwie rundy zbierałem.
Kurwa! Mać! Konektor wjechał.
Konektor, konektor.
Dwóch, trzech.
Nie, no nie wierzę. No, jedną rundę zbierałem.
No, osiemdziesiąt mniej na schodach.
Kurwa, ja dwie rundy zbierałem na, na tą ławkę.
Ja akurat jedną.
Ja nie dupcę. Popiździ mnie. Skurwysyny w ogóle nie chodzą.
A, B coś leci.
Cicho.
Ja nie dupcę.
Ale jeden.
Zostań ktoś jeden może, a?
Dużo mit, dużo mit.
Kurwa mać! Under.
No kurwa, jak on mnie wyłapał? Co? Krzesło. Under jeszcze jeden.
Under jeszcze jeden.
Jak kurwa, żem zblokował jasny chuj, sorry. Przeszedł boksy. Dobra.
Jest zakręt.
Proszę.
Flesza.
I do lewej.
Mid.
Przeszedł boksy.
Yy, paka na midzie.
Jeszcze boksy.
Smoki ja.
Jeszcze jeden był.
Apsy, apsy jeden.
No, co? Przecież był smoke.
Ja nie pierdolę, jak oni wchodzą kurwa parami jak geje jebane. Pierdoleni. Kurwa G cztery. Pojebie mnie.
<laughs> Cięsie się. No przecież ja chodziłem do tego, kurwa. Do tej baby i tam, kurwa, gadałem do komputera, do papugi przez mikrofon.
<laughs> Ja już potrafiłem mówić, tylko mi to w głowie tak chujowo brzmiało, że nie chciałem się przestawić. Ale wiesz, jak się z tego wyleczyłem? Było coś takiego, że raz takie laski, kurde, myśmy w podstawówce byli. I z Bierówą i z Grudnym podbijaliśmy do jakichś lasek takich starszych. I nie pamiętam, czy któryś ją coś tam w dupę klepnął i mi się oberwało przy okazji. I coś mi tam powiedziały, że naucz się, naucz się kurwa zęby składać, chuj, <laughs> mamy coś tam na...
Przepraszam. <laughs>
<laughs>
I tak mi,
A co?
Pałac,
Mid
tak mi to
rampa.
jeden.
po ambicji jebło, że się nauczyłem mówić. Mam pakę.
Kurwa, myślałam, że trafię w tą głowę w końcu.
Dasz sobie radę?
Chyba tak. <laughs>
Co?
No mnie tak samo chuj ściągnął.
Gdzie był?
Uważaj, biegnie do ciebie.
W oknie.
Ja też mogłem trafić równie dobrze.
Nie pierdolę to. Jak?
B czyste. Tak, ramp.
Rampa i pa apsy, apsy A.
Idę rampę. Kurwa, syn, no co? Od razu wycelowany chuj wyszedł.
Dajcie mi flesza ktoś.
Daję?
O, <laughs> jeszcze przez fleszę go zabiłeś. <laughs>
To lecimy do paki, dawajcie.
Under. dziewięćdziesiąt sześć mniej.
Co? Znaczy tu.
Zakręt. Do lewej, do lewej.
Kurwa. Przy kampionach stare gacie.
Dżungla.
O kto?
Leży.
O kurwa, bym się udławił. E, to już mam fujasa.
Trzymaj.
A dobra, dziękuję.
Graj.
Tak, jest dwóch Bogdan, także uważaj. Krzesło, krzesło, ławka.
Rampa.
No jak wy wszystko zabieracie?
O!
Pałac, kurwa mać. Ale piknął chuj.
Pakę mam. Ja nie...
Ja też jadę mida. W dupie tam.
Pałac. Połowę ma.
Zajebiście. Jeszcze jeden?
Tak. A!
Ten pałac.
Śpi.
Brawo, taki. Nice. O nogę.
W nogę, w nogę, w nogę.
Auto. Nice.
Mamy to. Faktycznie da się skopować, kurde, defując.
<laughs> Teraz żeś się zorientował?
No.
Spiderman.
Short paka.
A psy.
Nie. Nice try.
Ja nie wiem, co oni mają łyżwy, kurwa.
No kurwa schody.
Dobra, dawaj, dawaj.
sześćdziesiąt mniej.
Pięknie.
Widział cię?
No! Nie, no nie. Dobra, i plantuj, tylko jeden był.
Będzie oce...
To jest nieprawdopodobne.
Ale nie tak.
Nie, nie, nie wierzę w tą kurwa grę.
<laughs>
Reportuję pizdę niemytą. Kurwa Warszawka, chuj z warszawskimi serwerami. Ja już kurwa zadowolony, na wtorek nagrałem film, kurwa, już od kałacha do globala, kurwa tam pierdolę trzy po trzy.
A tu nagle znowu gol.
A tu G trzy kurwa.
Schody!
Nie, no nie wiesz, dziewięćset pięćdziesiąt cztery drewno.
Kanapka. Tetris, Szymek. Widział pakę.
No kurwa, jesteś śmieszny jebany śmieć.
Idę B chyba.
Nie był.
Idę.
Schody i short.
O.
No nie, to jest niemożliwe, oni mają coś.
Zapla-
Nie do ugrania.
No mówię.
To. Ten jeden to ma wszędzie, wszędzie komentarze ma, że, że kurwa cheater.
Dawaj na chwilę.
Ten Babilończyk jebany.
Pięknie. Nice. Daj pakę, aha.
Kalaczek leży.
A, dżungla!
Rampę dojechał.
To jest niemożliwe. Under wam biegnie.
Jeden leży.
Pięknie.
Plant na shorta.
Dobra, ostatni connect.
Kładź bambuszku.
Kładę.
Patrzę short.
Ej, no on znowu tu jest, w kornerze. W dżungli, dżungla, dżungla.
I drewno dojechał.
Dobra, to spierdzielam stąd. Idę B. Jak coś, to wbijajcie B.
Iście shorta?
Zajebiście.
Kurde, jedna rampa jest.
Jedna rampa? Dobra, no to kładę.
Mamy remis!
I teraz, teraz możemy im napisać, nauczcie się grać.
No.
Hm.
Pod schodami był. Schody może być.
Nice.
Sprawdzę pod drewnem.
Nie ma.
Nice.
C T, uwaga.
C T, C T.
Kurwa, misnąłem.
Co?
Nice, Bogdan.
Eee, leder. Przy lederze.
Śpi.
O kurde.
Jeszcze, jeszcze.
I, i dalej kałacha nie mam.
No jak masz mieć, jak spadłeś dopiero?
No właśnie.
No właśnie.
<laughs>
To jest, to jest kurwa nienormalne. Bo stracić, tak, bo stracić to łatwo.
To ostatniego?
A już zyskać to już chujowo.